Cześć kochani, dzisiaj Wam pokażę room tour mojego domku zamkniętego rezydenckiego. Ja już do, <clears throat> do nich dołączyłam. Mm, Mam Roblox Premium, e, więc, więc no. Ym, przepraszam za mój głos, ale mam, mam, mam grypę i po prostu, no wiecie, jak to jest, więc teraz Was oprowadzę o moim, o moim domku. Chodzimy dużymi drzwiami, o takimi, o piękniutkimi. <clears throat> Mamy tutaj y, taki, no nie wiem, taką pracownię, mam takiego krzaczka, mamy taki fotel piękny. Teraz idziemy tutaj, tutaj mamy, co my tutaj mamy? Wow! My tutaj mamy basen, taki wielki, ogromny basen mamy. No, powiem wam, duży ten domek, tam jest nawet y, jakiś plac zabaw dla dzieci. Mm, <laughs> więc tak. No to teraz idziemy do naszego domku. A i tutaj jeszcze powiem wam tylko jedno, że tutaj jestem tylko ja, no nie, na tym serwerze, bo tutaj tylko V I P może, no nie. I ja mam V I P-a właśnie, więc no jak będziecie dołączać, to no nie macie jak tutaj wejść do mojego domu. Tutaj mamy taką, wiecie, że no wiecie, o co chodzi. No i tutaj mamy ogromną kuchnię po prostu. Patrzcie, jak ona jest ogromna. Mamy tutaj jadalnię. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć. Na dziesięć osób jest ten dom, słuchajcie. No, duży, duży, nie powiem, ale na dziesięć osób to ja nie wiem, czy taki powinien być tak naprawdę. Ale wiecie, to jest zawsze coś ym, się, wiecie, znajdzie. Teraz tutaj. Tutaj jest taki pokój dla małych, bardzo małych dzieci, powiem szczerze. O, tutaj, o. Dla takich noworodków. I tutaj jest y, też pokój. <clears throat> Teraz idziemy tutaj zobaczyć, co my tutaj mamy. Tutaj jest łazienka. Tutaj y, są te drzwi od domu naszego. Teraz idziemy na górę. Góra wygląda tak. Mamy tutaj tego bilarda.
Tutaj mamy pokój kolejny. Ja chyba będę tutaj spała. Tutaj mamy kino. No, moi drodzy, kino tutaj mamy. E, tak, więc tutaj mamy... Tutaj jest pokój dla czterech dzieci, powiem wam. Bardzo duży. Tutaj mają łazienkę swoją. Ja też bym tak chciała, powiem szczerze. Więc tak, no i tutaj wiemy już. No i tam jest siłownia. Tutaj mamy balkon. <clears throat> No i tak wygląda mój domek. Ogólnie on jest bardzo, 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 bardzo duży. Więc no polecam. Polecam, tylko to jest oczywiście, wiecie, miesięczne, ale polecam. Ten dom jest bardzo duży. Naprawdę polecam, więc pa!